MDK to trzecioosobowa strzelanka opracowana przez nieistniejący już Shiny Entertainment w 1997 roku. Tytuł został wydany na PC, a także PSX-a. Wcielając się w Karta Hertika, będziemy musieli podjąć próbę uratowania Ziemi przed kosmicznymi najeźdźcami, próbującymi wyssać z niej wszystkie minerały, używając do tego ogromnych górniczych pojazdów. W dążeniu do celu wspierać będzie nas szalony naukowiec dr Fluke Hawkins oraz jego zmutowany pies Bones. Każda runda zaczyna się od desantu z naszej kosmicznej bazy, podczas którego musimy unikać lecących w naszą stronę laserowych pocisków. Gra jest bardzo szybka i ma typowo konsolowy charakter. Przemierzając ciekawie wykreowane poziomy, strzelamy się z kosmicznymi robotami, naturalnie zbieramy porozrzucaną amunicję i punkty życia, a także mikrobomby atomowe, aby przy ich pomocy otworzyć zamknięte drzwi. Nasz bohater nosi dziwaczny kostium z przymocowaną bronią snajperską do głowy i często przyjdzie nam przełączać się na tryb pierwszoosobowy, aby ściągać przeciwników znajdujących się w dalszej odległości. Z naszej snajperki możemy strzelać zwykłymi pociskami, a także wybuchającymi i takimi odbijającymi się od ścian. Często będziemy używać pocisków wybuchowych, aby strzelić w jakiś ciasny otwór i wysadzić budynek od środka. W grze znajdziemy także wiele elementów platformowych, a także szybowania naszym spadochronem. Niestety sterowanie zorganizowane jest tutaj tragicznie i przy większych akrobacjach jesteśmy w stanie połamać sobie palce. Cała rozgrywka stara się być zróżnicowana, dając nam możliwość rzucania bomb prosto z samolotu lub surfowania na desce wewnątrz metalowych tunelów. Pod koniec każdej rundy dostajemy także statystyki, gdzie możemy sobie sprawdzić, jaką mieliśmy celność i ilu zabiliśmy przeciwników. Obcy najczęściej atakują nas z wielu stron naraz, dlatego lepiej jest biegać i cały czas strzelać, zwłaszcza że mamy nielimitowaną amunicję. Na planszach znajdziemy wiele ciekawych przedmiotów, z których później możemy skorzystać, a są to m.in. bomby, wabiki w postaci nadmuchanego balonu z naszą podobizną, gigantyczne młoty powodujące trzęsienie ziemi, czy olbrzymie tornado. Trzeba przyznać, że twórcy dali wodze fantazji, jeżeli chodzi o uzbrojenie. Poziom trudności jest dosyć wysoki, dlatego często będziemy rozglądać się za jabłkami i kurczakami, które przywrócą nam punkty zdrowia. Animacja jest naprawdę dobrze zrealizowana, a obcy śmiesznie gestykulują, na przykład machając nam lub nas przedrzeźniają. Dużo jest tu wystrzałów i wybuchów, podczas których cały ekran się trzęsie. Wysadzone przez nas elementy otoczenia sypią się na kawałki. Często w naszą stronę desantowane są nowe oddziały, a także czołgi. Dlatego nigdy nie czujemy, aby zaczynało nam się nudzić. W trakcie każdej rundy czeka nas starcie z bossem, na którego musimy znaleźć odpowiedni sposób. Zazwyczaj będzie to użycie karabinu snajperskiego lub zniszczenie elementu otoczenia.
Etapy nie są dosyć rozległe, jednak ciekawie zaprojektowane. Czasami będziemy musieli się trochę powspinać, a czasami skorzystać z naszego spadochronu, zlatując kilka pięter w dół. Przyjdzie nam przesuwać wózki widłowe w odpowiednie miejsce, aby podnieść gigantyczną szybę blokującą nam przejście. Na niektórych etapach, aby przejść dalej, będziemy musieli pozabijać wszystkich przeciwników, a na niektórych przejść na drugi koniec korytarza, uważając jednocześnie na ostrzał. Grafika naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła i patrząc, że gra została stworzona w 1997 roku, autorzy wykonali kawał dobrej roboty. Podczas produkcji użyto techniki motion capture do przechwytywania ruchów, a odwiedzane przez nas poziomy są zróżnicowane i pod każdym względem się od siebie różnią. Najbardziej spodobał mi się poziom zbudowany z luster, w których odbija się przestrzeń kosmiczna. Pobiegamy sobie trochę po wojskowych bazach, olbrzymich tunelach, nad jeziorem polatamy statkiem, znajdziemy także etapy pokryte śniegiem i laboratoria. Geometria obiektów jest trochę uproszczona, ale w żaden sposób to nie przeszkadza. Dźwięki, muzyka jest taka średnia i nie mam za bardzo co o niej powiedzieć. MDK jest to typowa strzelanka kosmiczna i przypominała mi trochę serię Ratchet & Clank. Nie jest to też produkcja za bardzo długa i można ją ukończyć w 6 godzin. Zdaję sobie sprawę jednak, że w 97 musiała robić naprawdę niezłe wrażenie, a struktura rozgrywki nie zestarzała się nawet po dziś dzień. Jest bardzo szybka, przystępna i nieskomplikowana. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie te przekombinowane sterowanie, do którego od początku do końca nie mogłem się przyzwyczaić.